Z tej strony Paulina z Krainy Rozwoju, a to mój pierwszy vlogmas. Dzisiaj mamy trzeciego grudnia, a w nocy spadł pierwszy śnieg. Pierwszy śnieg oznacza, że będzie można wreszcie pochodzić na bosaka po śniegu pierwszy raz w tym sezonie. Zapraszam do dalszego oglądania. Super, słoneczko właśnie wychodzi. E, śnieg jest pyszny. Bierzemy się do pracy. Jesteśmy w lesie na spacerku. Słoneczko całkiem fajnie nam przygrzewa. E, za mną, może tutaj o, widać taką polankę. Cały czas tutaj jest gdzieś wycinka drzew i słychać, jak te drzewa upadają, czasami wręcz jęczą. To takie bolesne. I wiecie, co chcę wam powiedzieć, to te spacery naprawdę mi bardzo dużo dają, bo już ponad osiemdziesiąt dni chodzę regularnie dzień w dzień na spacery z pieskiem, bo wcześniej to było mniej regularne, ale w sumie od ponad osiemdziesięciu dni chodzimy z pieskiem regularnie dwa razy dziennie na spacery, czasami trzy, jak się uda. I po prostu ja dużo lepiej się czuję, mam więcej energii.
Staram się dziennie robić mniej więcej jakieś dziesięć kilometrów na nogach. Raz jest to trochę więcej, raz jest to trochę mniej, ale za każdym razem cieszę się z każdego przebytego kilometra i mam dużo lepszą kondycję, większą radość z życia i naprawdę bardzo się cieszę z tego, że mogę podziwiać przyrodę, jakiej wcześniej w sumie nie podziwiałam, bo wschody słońca w lesie są przepiękne. Po, o poranku ośnieżony las też jest cudowny. E, tutaj akurat jesteśmy na takiej części lasu, która jest z reguły ogrzewana przez słońce, więc tu z tyłu nie znajdziemy śniegu, ale jakbym się odwróciła tutaj o w drugą stronę, to tutaj już na tej polance jest, e, jest śnieg. A tutaj jest mój przyjaciel, tak? Gafelek sobie idzie. No, to na tyle. Pogoda piękna, łapiemy witaminkę D ze słoneczka. Do usłyszenia potem.